Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Instrukcja krok po kroku dotycząca samodzielnej wymiany pękniętych przewodów hamulcowych w samochodach VAZ. Przewody hamulcowe należy wymieniać dość często. Według mężczyzn z warsztatów ta część eksploatacyjna często nie wytrzymuje pół roku. Ale jeśli samochód jest używany ostrożnie, będzie wymagał wymiany za rok, a nawet za dwa. Aby przedłużyć ich żywotność, należy przetrzeć je specjalnymi dodatkami, np. Royal Platinum owinać taśma tekstylna. Pamiętaj, aby od czasu do czasu sprawdzać stan podtaśma. Cena przewodów hamulcowych waha się od 200 do 400 rubli. Zdecydowanie zalecamy kupowanie modeli wysokiej jakości. Wzmocnione przewody hamulcowe sprawdziły się bardzo dobrze. Najgorszym przypadkiem jest pęknięcie węża na drodze. Pierwsza oznaka pęknięcia jest to, że pedał idzie na podłogę. Nie jest możliwe szybkie hamowanie. W takim przypadku należy zatkać urwany koniec, na przykład śruba. Gdy jeden z obwodów nie działa, ABS przestaje działać, a samochód obraca się podczas gwałtownego hamowania. Następnie znajduje się instrukcja krok po kroku, jak wymienić je na nowe. Jak wymienić przewód hamulcowy w samochodzie VAZ 2109-2115? Pierwsza rzeczą do zrobienia jest odłaczenie przewodu ujemnego, myślnik, od zacisku akumulatora. 2. Następnie należy zdjąć koło, z którego należy wymienić przewód hamulcowy. Trzecie, następnie należy odłaczyć przewód łaczacy klocek hamulcowy z czujnikiem zużycia. 4. Gwałtownym ruchem wypchnąć końcówkę przewodu z klocka hamulcowego po drugiej stronie. Piąte, ostrożnie przeciągnąć przewody przez uchwyty. 6. Przytrzymując końcówkę przewodu kluczem do 10 odkręcić przewód od przewodu hamulcowego. Jednocześnie przytrzymać końcówkę kluczem za 15. Jeśli nakredki utknęły w uchwycie przewodu, należy przeciąć go na pół i wysunąć końcówkę z przewodu. Siódme, zdejmij końcówkę i uszczelkę ze wspornika na stojaku i korpusie. Używając klucza For 15, odkręć końcówkę od cylindra koła, zdejmij łaz. Ósme, teraz należy wymienić pęknięty wspornik spre. 9. Zdjąć uszczelkę ze wspornika na zębatce. Dziesiąte, odkręcić końcówkę przewodu hamulcowego samochodu VAZ od cylindra koła. 11. Należy pamiętać, że na końcówce znajduje się miedziany o-ring. Należy go wymienić podczas montażu nowego przewodu hamulcowego. 12. Zamontuj nowy przewód hamulcowy w odwrotnej kolejności. Upewnij się, że nie jest skręcony. Kolorowy pasek na końcówce przewodu pozwoli uniknąć załaman.
13. Tylne przewody hamulcowe należy wymienić w ten sam sposób. Po wymianie przewodów zaleca się przepompowanie układu hamulcowego, aby upewnić się, że wszystko jest w porządku. Film o wymianie przednich przewodów hamulcowych w samochodzie GAZ 2752 Sobol.